Cześć widzowie, witam was bardzo serdecznie w moim filmie. Dzisiaj chciałbym wam pokazać, jak zainstalować Squad Busters na iPhone'a. Zobaczcie, mam tutaj Squad Bustersa. No i co? Wchodzimy w App Store'a, zobaczcie. Jesteśmy w App Store. No i jest tu normalnie App Store. Jak wpiszemy Squad Busters, to u was no, powinno pisać już wkrótce. Ale jak zagrać w niego? Klikamy tu. I teraz jak mamy tutaj naszego, to gdzie mamy naszego Gmaila i nasze imię, klikamy. Przenosi was. Pyk, zeskanowało moją twarz. No i teraz mamy tutaj kraj, region. Klikamy. Wczytuję. Szuka. Zmień kraj lub region i szukamy Finlandia. O, Finlandia. Klikamy akceptuję. I mamy tutaj. Wpisujemy numer jakiś byle jaki. No, tutaj musimy kliknąć byle jakie. Wszystko pyk, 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 pyk. A street to niech będzie jakieś coś takiego. Pyk. Postcode to niech będzie to, to, to. Takie. Pyk, pyk, pyk. I nie wiem, niech będzie Helsinki, bo to jest stolica. Klikamy dalej. Co jest? A, źle wpisałem 0. Patrzcie, wpisałem 0, 0, 0, 0, 100. Pyk. Co? O, jesteśmy. I tutaj mamy już zmienione. Wchodzimy tutaj. Squad Busters. I klikamy, żeby pobrać. I teraz przełączmy sobie jeszcze raz na naszego tego. Pyk, wchodzimy. Country Region. Zmień kraj lub region i szukamy Polski. Polska, Polska, Polska. Polska, Polska, o Poland. I klikamy, mamy Poland, akceptuję. I robimy to wszystko. To, co tam ma brak, klikamy. Ulica, nie wiem, niech będzie takie coś. Kod pocztowy 00100. Niech będzie Warszawa. Warszawa. Pyk, numer taki jakiś, o. I klikamy dalej. Jesteśmy już. Teraz wpisujemy, czekajcie, jak ta aplikacja się nazywa? Wpisujemy
T U L Bir.
Instalujemy TunnelBear. Ja już mam go otwartego, znaczy pobranego. I teraz szukamy Kanady. Jak już mamy Kanadę, odpalamy. Ok, jesteśmy odpaleni. Jesteśmy już na serwerze Kanady. Pyk. I zobaczcie, tutaj mamy już, pisze nam VPN. Teraz klikamy Squad Busters.
Squad Busters!
Jesteśmy. Ale gameplay ze Squad Bustera, o kurczę, jak się łozi. Gameplay ze Squad Bustera. Dobra. Czekajcie, co? Nie mam tu żadnego. Dobra, ale no, dziękuję. I do widzenia. Na razie.